A ty, Mikosław, bardziej wolisz kebaba na grubym czy na cienkim?
Hmm, nie wiem. W sumie powiem ci, że dobre pytanie mi zadałeś, bo w sumie to sam nie umiem ci na nie odpowiedzieć.
Mhm.
Czasami jadam na grubym, czasami na cienkim.
Mhm.
A ty?
Wiesz co, ja tam wolę jednak na grubym, nie? Bo e, jest więcej bułki i człowiek się bardziej naje, nie?
A właśnie, a ty z jakim... Co?
Lecimy!
Dawaj!
Asadzie, będzie bolało.
Już spokojnie, już.
Czego chcesz?
Chciałem dowiedzieć się, gdzie jest Gruby Killer.
Tak ci nic nie powiem.
A może za pewną cenę?
Nigdy ci nic nie powiem, nie przekupisz mnie.
Zgadnij, gdzie jest Gruby Killer, albo strzelę ci łeb, rozumiesz?
Jak do mnie strzelisz i mnie zabijesz, to i tak się nie dowiesz, gdzie on jest. O Jezu.
Szeregowy! Szeregowy!
Eee, tak?
Słuchaj, za każdym razem, gdy już znajdziemy grubego killera, ucieka nam. Tym razem nie możemy go tego odpuścić. Szeregowy, musisz zacząć ćwiczyć. Zrozumiano?
Pora z tym skończyć. Stój! Nie rób tego! Jeśli to zrobisz, szeregowy zginie, a miasto upadnie. Jesteś szeryfem takim śmieczakiem. Weź się w garść i uratuj szeregowego. A jakie padną numery za tydzień w Totolotku? Nie zadawaj głupich pytań.
Szeryfie, szybko, chodź tutaj.
Co się stało?
Już wiem, gdzie znajduje się baza grubego killera. Dzięki nagraniom z kamer ulicznych oraz odciskom palców na pudełku po Big Macu ustaliłem, że baza grubego killera znajduje się na ulicy Mickiewicza.
Okej.
O, przepraszam, przepraszam, na ulicy Słowackiego.
Dobrze się spisałeś, Tomaszu. Oby tak dalej.
Dziękóweczki.
No siemasz, Sławek.
No hej.
Słuchaj, czy nie chciałbyś może podjąć współpracy z naszą ekipą?
W sumie mógłbym. A co będę robił?
Na razie skupiamy się nad zabiciem szeryfa.
Co? Tego szeryfa?
Dokładnie.
Kurde, trochę ryzykowne. Wiesz, ile można pójść siedzieć za próbę morderstwa?
Tylko że my mamy plan. W dodatku naszym szefem jest Gruby Killer.
Wow, no dobra, to gdzie się spotykamy?
I co, jest tam ktoś?
No, ktoś tam jest.
Ej, faktycznie, ktoś tam jest. Ale kto to?
Nie wiem, być może to ktoś od grubego killera. Ty, patrz. Ktoś idzie.
Ej, faktycznie, daj mi to.
Co? Ej, chłopacy. Oni tam mają broń.
Co?
Raczej trudno będzie się tam zakraść.
Tak. Stój! To koniec! Nie masz gdzie uciec.
To jeszcze nie koniec! Została nam ostatnia rzecz! Ostateczny pojedynek!
To już koniec.
Wal się.